Chcesz zacząć chudnąć, poświęcając na to 30 sekund dziennie? To może Ci pomóc. Cytryna wspomaga trawienie. Po całej nocy, kiedy Twój układ pokarmowy odpoczywał, woda z cytryną pomaga go obudzić. Cytryna zawiera kwas cytrynowy, który pobudza produkcję soków trawiennych w żołądku, co ułatwia trawienie i przyspiesza metabolizm. Woda z cytryną ma także działanie detoksykacyjne. Woda pomaga w wydalaniu toksyn, a cytryna wspiera wątrobę w produkcji żółci, co jest kluczowe dla procesów detoksykacyjnych. Regularne picie wody z cytryną może pomóc Ci w oczyszczeniu organizmu i poprawienie funkcji wątroby. Cytryna jest także bogata w witaminę C, która jest bardzo silnym antyoksydantem i odgrywa kluczową rolę w wzmacnianiu odporności. Więc jeśli masz już dość picia nudnej, zwykłej wody, to zachęcam Cię do dodania jednej, dwóch łyżeczek tego wspaniałego owocu, jakim jest cytryna. A jeśli chcesz więcej tego typu szybkich i prostych wskazówek, to zapraszam Cię do obserwowania naszego profilu, a także do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Napisz w komentarzu ja, a ja wyślę Ci prywatny link.